Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj łapiemy na spławikówkę i na federówkę. Zobaczymy, czy coś złapiemy dzisiaj. Ostatnio złapaliśmy dużo sumików, ale dzisiaj myślę, że będzie coś lepszego. Jestem o ósmej rano dzisiaj i się okaże. Teraz czekamy na jakieś branie. Przed chwilą miałem branie na spławikówce. Nawet miałem branie na spławikówce, tam jest spławik. Nie mógł, tak mnie zamurowało i puściło nagle. Ale czekamy dalej. Na federówce, jak widać, nic nie bierze. Czekamy. Nie wiem sposób trzymania wędki, bo są letkie brania i nie widać brań na tamtym sposobie. A dzisiaj coś tam ryby chodzą. Z pół godziny te i cały czas coś tam bierze na spławiku, na okonie jest. Ale chyba mam za duży haczyk, bo zacinam, utonie, zacinam i nic nie ma. Puszcza. Mi się wydaje, że mam za dużo, muszę zmienić chyba haczyk. Gdzieś od... W ogóle jeszcze dzisiaj nic nie złapałem, jakoś dziwnie dzisiaj jest na tych rybach. Widzę, że mi to nie haczyk, zaraz się widzimy chyba. No, chyba zmieniam haczyk. O, dzisiaj nic nie bierze, zaczął wiać wiatr, chyba jadę do domu. Nie ma dzisiaj co łapać. Nie wiem, czy nawet to wpuszczam na YouTube'a. Ale wpuszczę. Potrzebuję z tego chociaż dwa <laughs> lajki. Dwa. Okej. Jak ja mogłem nic nie złapać? Będę musiał jechać do domu. Biorę rower. Jadę do domu. Tam daleko. piętnaście kilometrów stąd. Ja pier... Jest jedenasta. Okej, ale idę. Już się złożyłem i będę jechał do domu. Widzę, że tą wędkarze jeszcze łapią. Ale dzisiaj taki wiatr się zerwał jakiś. Ani branie. Raczej brania były jakieś tam. Na okonie, o tutaj przy tych liliach. Ale i tak. Już dwunasta godzina jest. I nie złapałem ani ryby. Nie wiem.